Witam Was w drugim już odcinku Poskramiacza e-booków, czyli serii, która pokazuje, że e-booki wcale nie są takie straszne, wystarczy tylko je oswoić. I tym właśnie zajmuję się ja, Miłosz Konarski. Obalam najpopularniejsze mity o e-bookach, przy okazji polecając Wam, co czytać. Dzisiaj porozmawiamy o Wołaniu Kukułki. Jest to powieść detektywistyczna, jest to kryminał napisany przez J K Rowling pod pseudonimem. Jak to się stało, że J K Rowling, czyli autorka kultowej już serii Harry'ego Pottera, zdecydowała się napisać pod pseudonimem? Rowling była już zmęczona tym całym rozgłosem wokół niej i, i chciała wrócić do tego, co robi po prostu najlepiej, czyli do pisania, ale nie pisania dla milionów ludzi, którzy wyczekują na jakąkolwiek książkę od niej, którzy mają wielkie oczekiwania, tylko po prostu chciała napisać dla przyjemności. Ta książka, którą wydała pod pseudonimem Roberta Galbraitha, nie przyjęła się zbyt dobrze w Anglii. Do momentu ujawnienia, kto jest naprawdę jej autorem, przeczytał ją zaledwie tysiąc pięćset osób. W końcu po pewnym czasie jeden z dziennikarzy dowiódł, że Robert Galbraith to tak naprawdę J K Rowling. Jak już wspominałem, jest to kryminał, czyli typowa powieść detektywistyczna. Jest główny bohater, czyli Cormoran Strike. Jest to bardzo specyficzny mężczyzna po służbie w Afganistanie, bardzo specyficznie zakreślona jest jego sylwetka z bardzo ciekawą historią rodzinną. W śledztwie pomaga mu Robin, jego nowo zatrudniona sekretarka. A czego dotyczy samo śledztwo? Supermodelka Lula wypadła przez okno w swoim luksusowym apartamencie. Wszystkie gazety są przekonane, tak samo jak policja, że było to samobójstwo. Jednak jej brat, który zlecił to śledztwo, uważa, że mogło to być morderstwo. Strike rusza w pogoń za poszlakami, rusza w śledztwo pełne zwrotów akcji po to, żeby przekonać się, jak było naprawdę. A prawda? No, powiem tyle. Prawda jest zaskakująca. Oczywiście tą książkę możecie nabyć w promocyjnej cenie. Właśnie dla Was portal kobe kropka p l, który jest partnerem tej całej serii, przygotował trzydziestoprocentową zniżkę. Link do tej książki macie w opisie na dole. Seria Poskramiacz e-booków to jednak nie tylko recenzje literatury, ale również przede wszystkim przybliżanie wszystkim samego tematu e-czytelnictwa w postaci właśnie obalania dziesięciu mitów. Mamy tutaj listę dziesięciu najpopularniejszych mitów, które wytworzyły się wokół e-czytelnictwa, rzeczy, które ludzie się przede wszystkim zastanawiają. I dzisiaj obalimy mit drugi, czyli czytniki są za drogie. Cenami czytników jest jak z cenami wszystkiego innego. Jest parę różnych półek cenowych. Jednak porównywalnie do tabletów czy innych urządzeń elektronicznych są one stosunkowo tanie. Dobry czytnik jesteśmy w stanie już kupić za dwieście złotych. Najbardziej klasyczny model Kindla, czyli Kindle Classic właśnie. W tym momencie można kupić za około czterysta złotych. To według mnie nie jest dużo, szczególnie jeżeli uświadomimy sobie, ile możemy oszczędzić. Pójdźmy jednak tą opcją minimum. Załóżmy, że ktoś nie jest przekonany do czytelnictwa i chce po prostu sprawdzić. Niech pójdzie tą opcją minimum. Czytniki można kupić już za sto pięćdziesiąt złotych. Oczywiście nie będzie to produkt takiej klasy jak Kindle, ale również będzie dało się na nim czytać. A chyba o to nam chodzi. Trzeba sobie uświadomić, że każda książka kupowana w formacie E jest tańsza. Średnio o jakieś trzydzieści procent, czyli jest to prawie jedna trzecia ceny. Jeżeli byśmy założyli, że średnio książka w wersji papierowej, nie mówię o tutaj o grubych okładkach, standardowa książka kosztuje około trzydzieści złotych. W formacie E kupimy ją o dziesięć złotych taniej. Czyli na jednej książce przeczytanej w formacie E oszczędzamy dziesięć złotych. Jeżeli nasz czytnik kosztował sto pięćdziesiąt złotych, oznacza to, że cena czytnika zwróci nam się już po piętnastu przeczytanych na nim książkach. Po piętnastu przeczytanych książkach na czytniku koszt czytnika zwraca nam się zupełnie, a potem to już jest tylko czysty zysk. Jeżeli więc ktoś mówi, że czytniki są za drogie, widać, że zupełnie po prostu nie ma znajomości tematu. Okej, czytnik jest drogi w porównaniu do książki, ale dla kogoś, kto czyta, kto czyta często, koszt takiego czytnika może się zwrócić nawet już po dwóch miesiącach. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku Poskramiacza e-booków. Mam nadzieję, że wyjaśniłem Wasze wątpliwości co do kwestii cen czytników. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, możecie pisać w komentarzach pod tym filmem. Postaram się na wszystkie odpowiedzieć. Pamiętajcie, że Wołanie Kukułki, o którym dzisiaj opowiadałem, możecie kupić w promocyjnej cenie na stronie kobe kropka p l. Na dole macie link. I to by było na tyle. Widzimy się już w przyszłym tygodniu w kolejnym odcinku, w kolejnej recenzji, a za dwa tygodnie obalimy mit trzeci i poskromimy nieco e-booki. Cześć!